Międzyzdroje, 5 wrzesień 2022. Idę sobie właśnie plażą po wodzie. Moczę nóżki, uziemiam się i leczę ewentualne schorzenia, których nie mam, ale po prostu będę zdrowsza. <laughs> Tak, jestem tutaj, ciepła woda. Proszę, tam się jakiś pan kąpie. Chociaż jest, no w sumie nie wiem, czy nie wejdę do wody, bo nie ma wiatru, słońce świeci. Zobaczymy, na razie idę na promenadę, bo muszę jeszcze poszukać kilka dłoni odbitych, kilku gwiazd, których wczoraj nie znalazłam, bo było bardzo dużo ludzi, więc deptali po tym, trudno było szukać. O, tam sobie mewy odpoczywają. Piękny, piękny czas. Pięknie, cieplutko. Znaczy cieplutko, no dla mnie za zimno, nie? Bo ja to wygrzana z tym sycylijskim słońcem i ten zimny wiatr to mnie przeraża. No ale chyba dzisiaj, no już teraz znowu wieje jeszcze bardziej, także tutaj jest rzeczywiście jak nad morzem. <laughs> Wiatry zmienne. No tutaj jest molo. Molo Międzyzdroje. Pozdrawiam.